Cześć Marek.
Cześć Przemku.
Mieliśmy dzisiaj dzień otwarty studiów C R M i Marketing Automation w Akademii Leona Koźmińskiego. Powiedz mi, jakie masz wrażenia po tym dniu?
E, Mi się bardzo podobało. E, Mam wrażenie, że audytorium też. Padało dużo pytań z sali, e, różne dyskusje, ciekawe punkty widzenia. Mam nadzieję, że na studiach będzie podobnie.
Ja myślę, że bardzo mi się podobało to, że to będą studia praktyczne, że dziewięćdziesiąt sześć godzin będzie warsztatów do Salesforce, że będzie staż zawodowy, czterdzieści godzin w firmie.
Mhm. Mhm. czterdzieści godzin w Craftware.
Mało tego, jeszcze im za to zapłacicie. Pamiętajcie, zapisać się można tylko do piętnastego września, został niecały tydzień.
Zapraszamy, zachęcamy do zapisów i do zobaczenia w październiku.